Wydawnictwo Insignis przedstawia Milion cudownych listów. Jodi Ann Bickley. Przekład Olga Siara. Czyta Wiktoria Gorodeckaja. Fragment czwarty. Ten list jest do ciebie. Tak, do ciebie, czytelnika tej książki. Jest do ciebie, jeśli miałeś ciężki tydzień. Jeśli wydaje ci się, że ciągle zbierają się nad tobą burzowe chmury. Jeśli czujesz się niewidzialny. Jeśli masz mnóstwo przyjaciół, ale zawsze jesteś samotny. Jeśli potrzebujesz, żeby świat chociaż na sekundę przestał wirować, bo nie możesz za nim nadążyć. Jeśli wciąż powierzasz serce niewłaściwym osobom. Jeśli ciągle dajesz ludziom kolejną szansę. Jeśli straciłeś nadzieję, czujesz się zagubiony albo uważasz, że wszystko zepsułeś. Jeśli wolałbyś się już nie obudzić. Jeśli straciłeś z oczu metę, jeśli masz złamane serce, piszę właśnie do ciebie. Jeśli pomagasz się wszystkim pozbierać, ale sam nie umiesz przeboleć jakiejś straty, jeśli masz wrażenie, że nigdy jej nie przebolejesz, jeśli za długo o kimś myślisz, jeśli zawsze o wszystko się obwiniasz, posłuchaj. Jesteś kimś niezwykłym. Sprawiasz, że nasz świat staje się odrobinę piękniejszy. Więc w imieniu całego świata chciałabym ci podziękować. Pielęgnuj w sobie dziecięcą ciekawość. Masz tak ogromny potencjał, a przed tobą jeszcze wiele pracy. Spisz listę tego, co chcesz osiągnąć, ważnych celów i błahostek. I odhacz na niej wszystkie punkty. Masz na to czas. Często tak długo martwimy się brakiem czasu, że nie zdajemy sobie sprawy, ile go marnujemy. A czasu zawsze wystarczy. Nie musisz codziennie robić czegoś, co cię przeraża. Panika psuje zabawę. Za to codziennie rób coś, co cię uszczęśliwia. Nie musi to być nic wielkiego, po prostu to zrób. Bo kiedy się uśmiechasz, wyglądasz naprawdę przepięknie. Jesteś cudowny w każdym calu. Uwierz mi, na całej tej planecie nie ma nikogo takiego jak ty. Jesteś wyjątkowy. Nie myśl, że każdego dnia musisz przenosić góry, żeby być coś warty. Czasem wystarczy, że otworzysz oczy. Nie ma nikogo, kto zasługuje na szczęście bardziej niż ty. Wystarczy, że jesteś. <laughs> Serdeczności, Jodi.
Zdumiewające. Jacy niewidoczni możemy się czuć na tej wielkiej, tętniącej życiem planecie. Mnóstwo osób tęskni za kontaktem z drugim człowiekiem, ale nie wierzy, że zasługuje na miłość. Uświadomiłam to sobie z wielką mocą, czytając setki maili z całego świata. Czasem kogoś dopada samotność, bo jest odcięty od rodziny i przyjaciół, którzy zostali gdzieś daleko. Ale ja, najbardziej samotna, czułam się w otoczeniu bliskich. Chyba wszyscy znamy to uczucie. Samotność w pokoju pełnym ludzi. Upłynęło wiele lat, zanim zrozumiałam, że inni ludzie w tym pokoju też czują się samotni. Każdy z nas czeka, aż ktoś mu powie, że wszystko z nim w porządku, że pasuje do reszty, że jest wystarczająco dobry. Między 16 a 20 rokiem życia walczyłam z poczuciem samotności. Każdy z nas kiedyś z nim walczył. W tym wieku rozwiązaniem jest otaczanie się jeszcze większą grupą przyjaciół, jeszcze częstsze wychodzenie na miasto i tworzenie jeszcze bardziej fantastycznych wspomnień. Chociaż później zdajemy sobie sprawę, że co weekend goniliśmy za jakimś nieziszczalnym snem. Bo nie wystarczało nam to, co naprawdę się działo. Wszyscy chcieliśmy czuć się częścią grupy i nie rozumieliśmy, że nikt tak się nie czuje, a ci, którzy sprawiają takie wrażenie, tylko udają. Samotność, jaka ogarnęła mnie po wyjściu ze szpitala, była inna. Nie pasowałam już do świata, który znałam i czułam się zupełnie obco w moim otoczeniu. Jakbym znalazła się w innym wymiarze. A co gorsza, obco czułam się również we własnym ciele i umyśle. Nie wiedziałam, kim jestem. I nie chodziło tylko o to, że musiałam jeszcze raz nauczyć się chodzić i pisać. Musiałam stworzyć dla siebie nową historię i stać się kimś innym. Ciężko pracowałam, żeby mój świat był idealny. Każdy misterny element kosztował mnie lata walki ze sobą. W końcu udało mi się wszystko sobie poukładać. Byłam szczęśliwa. Wcześniej miałam wrażenie, że ktoś potrząsnął moją kulą śniegową tak mocno, że wszystko się w niej poprzesuwało. Każda rozmowa była jak uchylanie się przed spadającymi resztkami mojego dawnego świata. Co się stało, kochanie? O, wracaj szybko do zdrowia. Takie słowa zupełnie wytrącały mnie z równowagi. W chwili, gdy najmniej się tego spodziewałam, coś przypominało mi, że naprawdę wszystko się zmieniło.
Ciężko pracowałam na swoją niezależność. Nie chciałam być kimś, kogo trzeba ratować, kto jest skazany na czyjąś pomoc. Ale czasem musimy pozwolić sobie na słabość i pokazać swoje cierpienie bez lęku. Przeżywanie bólu to samotne doświadczenie. Najbardziej samotni jesteśmy w chwilach kryzysu, bo zmiana jest trudna, a ból często przeżywa się wewnętrznie. Odcinamy się od innych. Instynktownie próbujemy chronić swoich bliskich, nawet jeśli w ten sposób ranimy siebie. Ludzie często piszą do mnie, kiedy w ich życiu wydarzyło się coś ważnego i przestali pasować do swojego świata. Doświadczyłam tego, więc wiem, jakie to uczucie. Wiele osób dziwi się w swoich listach, o ile łatwiej im się zwierzyć mnie niż przyjacielowi albo członkowi rodziny. Co nie oznacza, że jestem jakimś wszechwiedzącym guru, po prostu mnie nie znają. Nie chcą widzieć reakcji ludzi, których kochają, ani mieć poczucia, że zawiedli przyjaciół, albo że to ich zawiedli przyjaciele. Wolą, żeby ktoś obcy, nowy przyjaciel, zobaczył ich takimi, jacy są teraz, zamiast opłakiwać osobę, którą byli wcześniej. Boimy się mówić bliskim, że cierpimy i potrzebujemy pomocy z obawy, że wszystko zepsujemy i sprawimy im ból. A wtedy sami będziemy cierpieć jeszcze bardziej. Kiedy balansowałam na krawędzi życia i śmierci, czyli leżałam na podłodze w sypialni planując samobójstwo przez przedawkowanie leków, dużo myślałam o mojej mamie i o tym, jaka jest dla mnie ważna. Długo nie chciałam jej powiedzieć, co zamierzałam zrobić, bo nie chciałam jej ranić. Nigdy nie chcę jej ranić. Ale w końcu przyznałam, że miałam myśli samobójcze. Wyznałam jej to już po założeniu strony OneMillionLovelyLetters.com, a mama uznała, że zaczynając ten projekt uniknęłam katastrofy. I chociaż nie lubi myśleć o tym, jaką przeżywałam rozpacz, jest bardzo dumna z tego, czemu ta rozpacz dała początek. Wiem, że mama nie będzie ze mną wiecznie, więc muszę znaleźć inne powody, żeby chcieć żyć. Innych ludzi, którzy będą mnie motywować. <laughs> Na świecie jest ich całe mnóstwo. Wszystko sprowadza się do zaufania. Kiedy zawiedziesz się kilka razy, trudno ci znów komuś zaufać. Ciężko uwierzyć, że nie wszyscy chcą cię wykorzystać. Nie musimy podchodzić do każdej nowo poznanej osoby z zamkniętym sercem i podniesioną gardą. Ale zranionemu człowiekowi ciężko to zrozumieć i przyjąć do wiadomości.
A tak naprawdę wszyscy potrzebujemy siebie nawzajem. Każdy człowiek się liczy. Jeśli ufać jest trudno, to jeszcze trudniej zwrócić się o pomoc, bo zwracając się o pomoc okazujemy słabość. Ale fantastyczne jest to, że ludzie zwykle chcą się na coś przydać. Czyli powstrzymują nas tylko jakieś wymyślone reguły, które wcale nie obowiązują. Poważnie, jedyne reguły, których trzeba przestrzegać, to zasady prawa. Chociaż podobno każdy z nas łamie w życiu średnio 16 250 przepisów. No, bez paniki, twój sąsiad nie jest masowym mordercą, tylko pewnie przykleja gumy do żucia pod stolikiem, wyrzuca niedopałki na ulicę albo zabiera z kawiarni saszetki z sosem. Raczej nie pozbawia życia setki ludzi. Ale wracając do tematu, chodzi mi o to, że sami narzucamy sobie te reguły. Regułę, żeby nie rozmawiać z sąsiadem w autobusie, bo to byłoby trochę dziwne. Regułę, żeby nie mówić nieznajomemu komplementów, bo pomyśli sobie, że go podrywasz. Regułę, żeby minąć bezdomnego bez słowa, zamiast z nim porozmawiać. Idziemy przez świat zamknięci we własnych bańkach. Ale ja uwielbiam łamać zasady. Zawsze to robiłam. Jeśli uważam, że ktoś jest piękny, mówię mu to. Jeśli nasze ścieżki się przecięły i wydaje mi się, że rozmowa będzie przyjemna, to się odzywam, bo co w tym złego? Wszyscy się nastawiamy, że nieznajomi będą przerażający, dziwni, zupełnie inni niż my, podczas gdy tak naprawdę większość z nas jest bardzo podobna. Kiedy łamiesz te niepisane reguły, nawiązujesz bezpośrednią więź z ludźmi, a tego nam wszystkim brakuje. Więzi. Dobrze to rozumiała ta pielęgniarka, która siedziała przy mnie w szpitalu i nie odzywała się, tylko pozwoliła mi płakać, a potem pocałowała mnie w czoło. Zasady mówią, że nie należy całować pacjentów, ale ona je złamała. A jej dobroć przyniosła mi ogromną ulgę. Pocałunek nieznajomej pokazał mi, że się liczę, a o moje życie warto walczyć. Uczy się nas, że okazywanie uczuć to wyraz słabości, ale ja się z tym nie zgadzam. Szczerość i dobroć nie są czymś, z czym należy walczyć. Nie muszę się hartować, ani częściej się za sobą wstawiać, jak mi radzono w przeszłości. Kiedy okazujesz uczucia, otwierasz się na doznawanie miłości. Ale równie dobrze możesz skończyć ze złamanym sercem.
Warto podjąć to ryzyko, bo kiedy jesteś szczery i pokazujesz innym prawdziwego siebie, możesz nawiązać autentyczne przyjaźnie i znaleźć szczęście. Ten, kto powiedział, że na dobro trzeba zasłużyć, popełnił błąd. Zasłużyć można na kopniaka w piszczel. Dobroć powinna być czymś oczywistym.